Witam serdecznie, nazywam się Paweł Socha, Zachodniopomorskie Centrum Instalacji. Kolejna odsłona, kolejny odcinek DEFRO Air, rekuperacja z klasą. Dzisiaj pokażemy, jak obsługiwać sterownik DEFRO Air. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do obejrzenia odcinka. Jesteśmy przy sterowniku rekuperator D R X. Ten sterownik obsługuje też inne Wasze produkty. Do jakiego, do jakiego momentu używamy sobie tego sterownika?
Do wszystkich D R X-ów wersji H, V, V S. Tutaj przy tym modelu Plus no jest, szata graficzna jest taka sama, tylko jest pięć cali i jest czarny.
Ok, czyli na podstawie tego możemy wyjaśnić Państwu, e, jak obsługiwać sobie tę centralę. Zaczynaj, Wojtek, pokaż może od, od samego początku, jakie mamy funkcjonalności.
Tu mamy ekran główny, na którym mamy wszystkie informacje dla użytkownika, czyli temperatury na każdym, na każdej stronie rekuperatora, czerpnia, wyrzutnia, nawiew, wywiew. Mamy tygodniówkę włączoną, pokazaną godzinę, dzień tygodnia. Na górnej belce będą się pokazywały piktogramy poszczególnych funkcji włączonych, czy to będzie bypass, nagrzewnica wstępna, wtórna, G W C, nawilżacz. Tutaj po kolei one będą się pojawiały. Z ekranu głównego możemy na szybko sobie wejść do, do tygodniówki, czyli ustawić poszczególne wydatki pracy urządzenia na poszczególnych, przy poszczególnych, nie wiem, okresach w ciągu dnia. Mamy pięć, pięć nastaw w ciągu doby. Możemy sobie, powiedzmy, pozmieniam tu jakieś wartości. Będę chciał potwierdzić i on zapyta mnie, czy to przekopiować na kolejne dni tygodnia. Z ekranu głównego możemy załączyć na szybko funkcję party, czyli nie wiem, mamy imprezę, potrzebujemy wymienić szybko powietrze, ustawiamy czas, przez ile godzin urządzenie będzie pracowało na maksymalnych obrotach, czyli wymieni powietrze w budynku bardzo szybko. I też na szybko ma, możemy zmienić parametry, czyli zmiana biegu. Bieg pierwszy, drugi albo trzeci. Tutaj da, w sterowniku dalej zmienimy sobie czas, w jakim, przez jaki okres będzie obowiązywała zmiana biegu. Od zera minut do czterech godzin. Najważniejsza funkcja tego intu-, intu-, intuicy-, intuicyjnego wyświetlacza to jest funkcja y, stabilizacji przepływu. Tutaj mamy podane te wartości.
Wywiew, nawiew. On teraz się stabilizuje, bo wszedł na, na, pełne, na pełną moc. No to jest taka funkcja najważniejsza yy, central, naszych central DEFRO. Yy, przejdźmy może dalej do, do menu. O sterowaniu tygodniowym powiedziałem. Wchodzimy w programy, ale tutaj już byliśmy. Funkcja palenisko. W momencie, kiedy klient uruchomi funkcję palenisko, wentylator nawiewny będzie pracował pełną mocą, czyli na trzecim biegu wentylator wyciągowy zostanie wyłączony, odcięty, żeby nie zrobić podciśnienia. Yy, funkcja włącz, wyłącz bypass, czyli bypass nie jest zawsze aktywny, możemy go wyłączyć. Yy, funkcja urlop. Zaznaczamy sobie, wyjeżdżamy na jedenaście dni. Urządzenie pracuje na takich minimalnych, jałowych obrotach, żeby delikatnie powietrze w budynku wymienić. Menu instalatora. Tutaj już wchodzimy głębiej. W tym miejscu naciśniemy wentylatory. Mamy opcję włącz, wyłącz tą funkcję równoważenia, u nas nazywana flow balance, czyli możemy ją wyłączyć. Wtedy na poszczególnych biegach ustawiamy sobie moc wentylatorów procentowo. Przy włączonej funkcji wchodzimy w bieg pierwszy, wentylator ustawiamy powiedzmy sto metrów na biegu pierwszym, na biegu drugim ustawiamy sobie dwieście metrów i na biegu trzecim potrzebujemy mieć, nie wiem, pięćset pięćdziesiąt. I tak urządzenie będzie nam pracowało yy, przy sterowaniu tygodniowym. Jeżeli wyłączymy sterowanie tygodniowe, oczywiście możemy sobie załączyć bieg zadany. Wracamy do menu instalatora. Tutaj już byliśmy, wydatki na poszczególnych biegach. Jest funkcja yy, wybór wymiennika, będzie to zwykły, standardowy wymiennik, ewentualnie entalpiczny. Tutaj byliśmy w tej zmianie biegu, wchodzimy do głębszego menu ustawienia bypassy. Bypassu. W tym miejscu możemy sobie ustawić dolną temperaturę z załączenia bypassu, czyli obejścia letniego. Minimalna temperatura to jest dziesięć, maksymalna trzydzieści, no jakaś skala musiała być tutaj podana. I wydajność pracy urządzenia wentylatorów na otwartym bypassie, niezależnie od tego, co mamy zaprogram- zaprogramowane w tygodniówce. Na przykład, jak to działa. Jeżeli w tygodniówce na pierwszym biegu o danej godzinie mamy ustawione sto metrów sześciennych, ale ustawimy sobie, że na otwartym bypassie urządzenie ma pracować z mocą stu procent, tak to będzie działało, że kiedy uchyli się przepustnica od bypassu, wentylatory wejdą na pełną moc, żeby próbować schłodzić budynek tym chłodniejszym powietrzem zewnętrznym.
Tyle odnośnie ustawienia bypassu. Wejście w moduł internetowy, tutaj go aktywujemy i mamy wszystkie informacje, podpinamy moduł i komunikujemy się ze sterownikiem. Folder filtry. Ustaw, możemy sobie ustawić czas wymiany filtra. Domyślnie, standardowo jest to dziewięćdziesiąt dni. Oczywiście klient może sobie ustawić, że na sto dwadzieścia dni, czyli po stu dwudziestu dniach wyświetlacz zakomunikuje ym, czas wymiany filtrów. Tutaj mamy podgląd, ile dni zostało do, ym, do wymiany. To tylko tak informacyjnie. I tutaj kasujemy licznik po wymianie filtrów. Folder peryferia, czyli urządzenia dołączone do rekuperatora, czyli nagrzewnica wtórna, G W C i nawilżacz. Aktywujemy nagrzewnicę. W tym miejscu pojawiła nam się wejście do ustawienia temperatury zadanej dla nagrzewnicy wtórnej. Ustawiamy sobie dwadzieścia trzy stopnie. Nagrzewnica wtórna będzie dogrzewała nam powietrze nawiewane do dwudziestu trzech stopni. Kiedy powietrze zostanie dogrzane, jest histereza dwa stopnie, czyli spadnie nam do dwudziestu jeden, nagrzewnica się z powrotem włączy i tak cyklicznie będzie się włączała, wyłączała. Wracamy do menu instalatora, peryferia, wyłączamy nagrzewnicę. Możemy załączyć bądź wyłączyć, wyłączyć gruntowy wymiennik ciepła. Nie będę go załączał, bo za chwilę on może zawołać błąd, nie widzi czujnika, ale możemy sobie ustawić minimalną temperaturę dolną dla okresu zimowego, górną temperaturę dla okresu letniego i jaki przepływ przez, przy pracy z gruntowym wymiennikiem ciepła. Tu jest wejście do nawilżacza. Może tak na szybko opowiem. Włącz, wyłącz nawilżacz. Czas otwarcia elektrozaworu dla dysz, które będą zraszać matę. Czas zamknięcia elektrozaworu, załączenie nagrzewnicy nawilżacza, temperatura uruchomienia nagrzewnicy, czas wyłączenia nagrzewnicy, wygrzewanie nagrzewnicy i płukanie okresowe maty. Wracamy do peryferii, ale tutaj już byliśmy, czyli nic tutaj nie będzie. Funkcja Modbus, czyli zarządzanie urządzeniem z budynku, nie poprzez wyświetlacz, tylko poprzez nadrzędne sterowanie. Przechodzimy ekranem w prawo. Mamy możliwość zmiany mocy nagrzewnicy wstępnej.
Wejścia cyfrowe, wejścia cyfrowe yy, O K A P. O tym już wspominaliśmy w poprzednim odcinku. Definiujemy sobie, na którym biegu ma się uruchomić yy, urządzenie, kiedy dostanie sygnał z O K A P-u. I wejścia cyfrowe jeden i dwa. Możliwość wyboru. Czujnik C O dwa bądź wilgotności. Też możemy zdefiniować sobie bieg drugi bądź trzeci. Wybór opcji możemy sobie wybrać albo przełącznik wilgotności, czy C O dwa, ewentualnie przełącznik łazienkowy. Tutaj też będzie opcja wyboru biegu. Ekran szczegółowy mamy zablokowany hasłem, kodem, także tutaj nie będziemy wchodzić. W tym ekranie szczegółowym możemy podejrzeć wszystkie parametry pracy urządzenia, co jest załączone, co wyłączone, napięcia, ciśnienia, przepływy, wszystko odnośnie pracy, szczegółowej pracy urządzenia. Byliśmy w menu instalatora, wracamy, dobra, tutaj już to przerobiliśmy. Menu serwis. Oczywiście też jest yy, zablokowane kodem. Tutaj już jest dla serwisu. Jeżeli coś się dzieje na urządzeniu, możemy wejść głębiej, podejrzeć to wszystko, przeanalizować, co się działo. Praca ręczna. W tym miejscu możemy sobie sprawdzić pracę poszczególnych elementów, czyli włączyć wentylator nawiewu, włączyć wentylator wywiewu, załączyć bypass, załączyć nagrzewnicę wtórną. Czyli sprawdzamy, kontrolujemy sobie pracę wszystkich elementów centrali. Zmiana języka, ekran, jasność ekranu, jasność w wygaszeniu, co ma się, w jakim stopniu będzie podświetlony przy wygaszeniu. Po jakim czasie bezwładności ma się wyłączyć wygaszacz. Wybór wygaszacza jest brak, logo firmowe, zegar albo całkowicie jest wygaszony, całkowicie wyłączony. I możliwość włączenia, wyłączenia dźwięku, przycisków. Ustawienie zegara i daty. Informacja o sofcie, jaki jest wgrany w tym momencie na, na, na urządzenie. To tak tylko informacyjnie dla użytkownika, który, jeżeli serwis by zapytał, który numer programu ma, ma ten, to dane urządzenie.
Możliwość przywrócenia ustawień fabrycznych, czyli tych wszystkich ustawień, które sobie wprowadził użytkownik, czyli tygodniówki, co ma załączone, co ma wyłączone. Tutaj możemy wrócić do y, nastaw domyślnych y, fabrycznych. I z tego miejsca y, wszystkie nasze sterowniki możemy aktualizować do najnowszej wersji. Aktualizujemy, aktualizujemy i wyświetlacz, i tutaj sterownik, czyli płytę główną. To za pomocą pendri- y, pendrive'a y, mamy program, pliki i on sobie zaciąga mm, najnowsze oprogramowanie. Yy, menu serwis, tu byliśmy. Tak naprawdę byliśmy już wszędzie. Także wyświetlacz jest bardzo prosty, intuicyjny, nic tutaj nie ma, nie jest skomplikowany, bardzo łatwo można się w nim odnaleźć. Tyle, no.